Jesteśmy troszkę bardziej na uboczu targów, ale na stanowisku nie mniej ważnym. Jesteśmy dokładniej w Kole Naukowym Inżynierów Transportu Publicznego. Z nami już jest...
Michał Pięt, lider projektu.
Widzieliśmy się dwa lata temu. Co się zmieniło od tamtej pory? Bo widzę, że sprzęt nowy to i pewnie nowe zasoby.
Zmieniło się wszystko. Mamy nowy tor, mamy przede wszystkim nową lokomotywę, nowe doświadczenia, inne podejście już do projektowania, do rozwoju naszych pojazdów, naszej kolei i pod tym względem cały czas się rozwijamy i idziemy do przodu.
No właśnie, macie tutaj tor, macie nową lokomotywę. Opowiedz proszę coś na temat tej nowej lokomotywy. Czym ona się różni od tej poprzedniej?
Największą zmianą, myślę, jest obecność maszynisty w środku pojazdu. Jest, była to nowa konkurencja w tym roku na zawodach Railway Challenge. No i to było największe wyzwanie, żeby do tak małego pojazdu zmieścić dodatkowo człowieka i przede wszystkim nie upchnąć go tam jak worek ziemniaków, tylko zadbać o ergonomię, a przede wszystkim o jego bezpieczeństwo.
Tak, no mieliśmy okazję z Pawłem się przejechać tą lokomotywą. Opowiedz coś na temat chociażby oprzyrządowania, oprądowania, jak, jak, jak to działa, czy to jest akumulatorowe, czy tutaj macie jakieś zasilanie z szyny, jak, jak to wygląda?
Jak w przypadku naszych poprzednich konstrukcji jest to lokomotywa akumulatorowa zasilana z baterii litowo-jonowych. To są dokładnie te same baterie co w poprzednich pojazdach. To jest dla nas sprawdzone rozwiązanie i można powiedzieć, że rozwijamy je, stawiamy na sprawdzone metody, żeby na zawodach osiągnąć coraz to lepsze wyniki i część zastosowań zaimplementowaliśmy po prostu z poprzednich pojazdów, mając dobre doświadczenia z nimi, to jak coś jest dobre, to warto to utrzymywać i rozwijać dalej.
Tutaj też zwróciłem uwagę od razu, jak tylko podeszliśmy do waszego stanowiska, że w tej nowej lokomotywie jest układ hamulcowy typowo pneumatyczny razem z miechami, z tym wszystkim. Jak wpadliście na pomysł, żeby właśnie to w taki sposób zbudować?
Sam układ hamulcowy, można powiedzieć, jest rozwinięciem układu z drugiej lokomotywy. Ta sama zasada działania. My tutaj po prostu dostosowaliśmy ten układ do nowych wózków, a pneumatyka na drugim stopniu, chęć zwyciężenia w konkurencji, komfort jazdy. Pneumatyka jest pod kątem zwłaszcza zmiennej masy w przypadku obecności maszynisty w lokomotywie, tudzież jazdy maszynisty za lokomotywą. Jest to rozwiązanie, które bezpiecznie pozwala nam wysterować pojazdem i nie dopuścić do odciążenia któregoś z kół.
Przy okazji obciążeń i prądu, w jaki sposób wygląda ładowanie baterii? Czy to trzeba podłączać całą lokomotywę, czy wystarczy wymienić tylko akumulatory? Ile to trwa?
My stosujemy rozwiązanie dla nas prostsze, szybsze. Jest to wyjęcie akumulatorów, włożenie nowych naładowanych. Akumulatory mogą na warsztacie się naładować, chociażby kwestia ładowania w deszczu. To jest coś, z czym nie chcielibyśmy mieć do czynienia, dlatego na spokojnie robimy to sobie w zapleczu warsztatowym, a wymiana akumulatorów Tor trwa poniżej minuty. Nie jest to nawet problematyczne, żeby kontynuować czy chociażby testy, czy zabawę.
Powiedz proszę jeszcze na temat silnika, jak bardzo on się zmienił względem poprzedniej lokomotywy, tej sprzed dwóch lat.
Zastosowaliśmy dokładnie te same silniki, niemniej w innej konfiguracji w nowej lokomotywie. Jeden silnik napędza dwie osie, a w lokomotywie, którą widzieliście dwa lata temu na targach, tam każda oś miała swój własny silnik i była przez niego napędzana. Dlaczego zdecydowaliśmy się na ten krok? Przede wszystkim ograniczenie miejsca w lokomotywie i chęć jak największego obniżenia wózka w celu zapewnienia komfortowej przestrzeni dla maszynisty. Przy takim gabarycie każdy milimetr już nawet ma znaczenie, a że skrajnia jest nieubłagalna, no to musimy dbać o to, żeby tutaj się wszystko zmieściło.
To jeszcze może co do konkursu. No, w tym roku na pewno byliście. Co się udało, co się może nie udało, ile coś się nie udało i co planujecie poprawić?
Konkurs był w połowie czerwca oraz w końcówce czerwca. Pierwszy z nich w Bad Schussenried w Niemczech, drugi w angielskim Stapleford. Na obydwu konkursach zajęliśmy w klasyfikacji generalnej czwarte miejsce. Co można poprawić? Na pewno miejsce w przyszłym roku. To, to będzie nasz główny cel, ale co się udało? Przygotowaliśmy najlepszy poster techniczny, przygotowaliśmy od dwóch lat, od kiedy jest konkurencja, najlepszy raport aerodynamiczny. Dostaliśmy nagrodę za miejsce dla maszynisty w pojeździe, zostało uznane za najbezpieczniejsze, za najbardziej ergonomiczne, więc można powiedzieć pod kątem takim inżynieryjnym samy sukces.
Właśnie, a propos tych sukcesów inżynieryjnych, to słyszeliśmy też, że wiele prac inżynierskich zostało napisanych na podstawie waszej lokomotywy. Jesteśmy w stanie powiedzieć, ile takich prac było?
W przeciągu trwania całego projektu, czyli przez sześć siedem lat, myślę, że to mówimy tutaj o kilkunastu pracach. Przyznam się, że sam pisałem pracę inżynierską na podstawie jednej z lokomotyw.
Widzieliśmy na waszym stanowisku taką grafikę, która przedstawia właśnie taki chyba tor doświadczalny. Czy to jest jakiś wasz plan na przyszłość? Co w ogóle planujecie w najbliższej albo i też trochę dalszej przyszłości?
W tym roku mamy taki przenośny modułowy tor, gdzie możemy wykonać najprostsze testy, ale żeby jeszcze bardziej móc się rozwijać, zdobywać wiedzę na temat zależności, jakie w układzie biegowym zachodzą, no chcielibyśmy się spędzić trochę więcej niż konkursowe piętnaście kilometrów na godzinę, osiągnąć te dwadzieścia pięć, trzydzieści, może i nawet gdzieś w przyszłości uda się pięćdziesiąt. No i do tego jest potrzebna infrastruktura i tutaj poczyniliśmy już pierwsze kroki właśnie w kierunku zbudowania takiego małego żmigrodu dla naszych lokomotyw. Raz, żebyśmy my mogli się uczyć, zdobywać wiedzę, doświadczenie, testować nasze pojazdy przed zawodami, ale przede wszystkim, żeby samemu móc organizować zawody i to nie tylko w takich konkurencjach, jak to Anglicy narzucą, Tylko stworzyć własne konkurencje czysto techniczne, które będą weryfikowały pojazdy właśnie pod kątem poprawności wykonania i pod kątem późniejszej też certyfikacji. Odwrotna przechyłka, wichrowatość toru, no to są zagadnienia, gdzie mamy przy tworzeniu pojazdu szynowego na co dzień do czynienia, musimy brać to pod uwagę. Na konkursie to nie jest sprawdzane i my niejako chcemy na taką większą świadomość inżynierską również na konkursie postawić.
A jak w ogóle ma nazywać się ten tor i gdzie on ma się znajdować?
Tor będzie najprawdopodobniej znajdował się na kampusie Politechniki Poznańskiej w Kąkolewie, a nazwy dla toru jeszcze nie mamy. Myślę, że niedługo ogłosimy na to konkurs.